Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką oto czapeczkę na ucho hobby horsa na Nowy Rok oraz na różne okazje. Zapraszam. Po pierwsze, to ta czapeczka będzie wyglądała mniej więcej tak. Oczywiście tutaj to uszko będzie całkiem schowane, przykryte, więc będzie to tak wyglądać. Naprawdę bardzo uroczo to wygląda. To jest czapeczka bardzo prosto wykonana i zaraz Wam pokażę, co będziecie potrzebować, żeby taką wykonać. Do wykonania takiej czapeczki będziecie potrzebować nożyczek, rolki papieru bądź tekturki, którą potem będziecie sklejać i różnych włóczek o różnych kolorach, czy o jednym, jakim tylko chcecie. Ja mam czerwony i zielony kolor, będę robiła czerwoną, Wy możecie robić jaką tylko chcecie i zaraz Wam pokażę, co najpierw będziemy robić. Na początek z tej rolki odcinamy sobie paseczek. No taki o, w ten sposób. Z tej roleczki odcinamy, tak aby, bo to będzie nasz korpus, który będzie na ucho konika. Mój wygląda w ten sposób. Robimy sobie na oko, jak tylko chcecie. Mój ma, już Wam powiem ile. Mój ma niecałe 2 cm. Więc jeżeli chcecie zrobić taki sam, to zróbcie na 2 cm. Jeżeli nie, róbcie inny. Ja sobie wycięłam mniej więcej tak. Jeszcze sobie tutaj dotnę w paru miejscach tekturę, aby nic się nie stało i żeby fajnie to wyglądało. I jak już sobie utniecie, to również zaczynamy dalej. Ok, kiedy już wycięliście sobie kółeczko, bierzemy sobie kolor włóczki, jaki tylko chcecie. Ja tutaj mam czerwony wymieszany z zielonym, ale w mojej czapeczce będzie się krył tylko i wyłącznie czerwony. O, proszę, już wyjęłam zieleń. Tak będzie wyglądała moja czapeczka i zaraz Wam pokażę, jak to dalej zrobić. No więc słuchajcie, ucinamy sobie dosyć długie te niteczki, że tak powiem. Jakiej długości chcecie, takiej, żeby Wam pasowała. Ja mam coś takiego. Ja to obcinam na pół. Ja mam akurat już skraweczki obcięte, ale Wam przy okazji pokażę, o co mi chodzi. I jedną taką tasiemeczkę składamy na pół przez pętelkę tutaj z tej rolki i w pętelkę wkładamy sznureczki oba i przeciągamy. Widzicie? W ten sposób zaciągamy to i prezentuje się to tak. Teraz ten supełek przeciągamy w tę stronę, aby był bardziej jednolity. I tak robimy całą obręcz. No to robimy. Jeszcze jedno powiadomienie odnośnie cięcia tych długości, żeby one były równo ucięte, ponieważ nie będzie się potem dało nic z tym zrobić. I bardzo ważna część jest to wtedy, kiedy Wam się tutaj będzie zawijało w pewnym momencie to zgięcie, gdzie macie na przykład nierówno, to będzie Wam to potem widać, widzicie? To jest w miarę prosto, ale jakbym tutaj zaczęła schodzić już, to by już było krzywo, dlatego bardzo ważne jest to, żeby równiutko, można się z tym bawić naprawdę długo. Zajęcie takie jest na około pół godziny, 20 minut, jak ktoś szybko takie rzeczy robi, ale około pół godziny takie coś zajmuje. Niestety trochę roboty z tym jest, ale wierzcie mi, że taki efekt wymaga takiej pracy, ale że jest to naprawdę satysfakcjonujące, kiedy wreszcie można powiedzieć, że się skończyło taką czapeczkę i założyć sobie na konika, nie wiem, na przykład na Wigilię albo na Nowy Rok, na urodziny, no obojętnie jaka by to nie była atrakcja, że tak powiem, jaka by to nie było święto, jakie by to nie było, to można sobie taką czapeczkę po prostu założyć. Ja sobie dokończę, zostało mi naprawdę niewiele do zrobienia i już do Was wracam. Jeżeli wyszły Wam nierówne kawałki, możecie również je robić różnej długości, byleby nie były za krótkie. Taka długość, żeby fajnie się na koniku prezentowało. Jeżeli oczywiście macie różnej długości, i tak na koniec będziemy to przewijać i obcinać, ale jeżeli chcecie mieć to równo, odmierzajcie równo. Ja mam niektóre troszeczkę nierówno, ale to już do Waszej dyspozycji. Dobrze, ja już skończyłam. Tak wygląda czapeczka z każdej strony. Tu mam delikatny prześwit, dlatego że ja to zaraz wszystko pięknie porozsuwam. O, teraz już tego nie widać. Następnym krokiem musimy sobie wziąć hobby horse'a, do którego będziemy robić tę czapeczkę. Ja sobie tylko wezmę hobby horse'a i już Wam pokażę.
Tym razem jest to mój konik taki kasztanek, jak widzicie, taki troszkę bardziej rudawy, karmelowato-rudawy. Nazywa się Iron, tak przy okazji. I do niego właśnie będę robiła tę czapeczkę. I teraz tak, całe to, co tutaj jest, całą tę wełnę przeciskamy na drugą stronę. W ten sposób. Tak, żeby wszystko wyszło do góry. A zaraz powiem dlaczego. Ok. Tak to wygląda. I te szwy się schowały, jak widzicie. Przymierzę sobie. Ok. Dobra. Wsuwamy na ucho konika, tak żeby uszko konika wystawało na górę. I odmierzamy sobie tak do góry, żeby tu się wszystko zgadzało. Dobra, ja chcę taką czapeczkę. Oczywiście to się potem tu głębiej wsadzi na uszko. I w tym miejscu związujemy sobie tasiemeczką lub włóczką. Ok, ja sobie już związałam. Ucinamy sobie to, co nam tutaj wystaje. I u góry robimy z tej resztki, że tak powiem, włóczki, robimy taki pomponik. Ucinamy go tak, aby u góry to się ślicznie prezentowało. Tę włóczkę można albo sobie ją, że tak powiem, tak pocieniować, albo można ją po prostu uciąć tak równo, że tak powiem, żeby nic tutaj nam nie wystawało i się wszystko ślicznie prezentowało. Moja wygląda w ten sposób. Ona jest tylko taka teraz, że tak powiem, troszeczkę o, ona będzie wyglądać w ten sposób. Na łóżku konika będzie po prostu przeuroczo wyglądała. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że wyszła czapeczka. Ja Was zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo naprawdę bardzo mnie to będzie cieszyło, jeżeli zostawicie tutaj subskrypcję. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzany filmik. Trzymajcie się i dobrego dnia.